Jestem pewna, że wszyscy jesteście tak samo ciekawi jak ja tej planety, której nazwa pochodzi od Marsa, boga wojny z mitologii rzymskiej. Przez wieki ludzie obawiali się inwazji kosmitów, ale dzisiaj wiemy, że jest to teraz sucha i zimna pustynia. Może kiedyś tam było życie. Jeszcze tego nie wiemy, ale próbujemy się dowiedzieć. Przez sześćdziesiąt lat wysyłaliśmy pojazdy rozpoznawcze, niektóre wielkości samochodów, aby badali to miejsce.
Off of Space Shuttle Atlantis. Mission.
Podczas tych wypraw dowiedzieliśmy się wielu ciekawych rzeczy. Na przykład odkryliśmy, że na Marsie jest zamarznięta woda. Zdaliśmy sobie sprawę, że kiedyś była to gorąca i wilgotna planeta. Odkryliśmy, że ma doliny utworzone przez rzeki, wulkany, równiny, kratery, dna wyschniętych jezior, tak jak na Ziemi. Odkryliśmy największy wulkan w Układzie Słonecznym na tej planecie. Olympus Mons jest wielkości Niemiec i ma dwadzieścia dwa kilometry wysokości. Odkryliśmy niesamowicie długi kanion, Valles Marineris, który ma cztery tysiące kilometrów długości i dwieście kilometrów szerokości, ale wciąż nie wiemy, czy tam było życie.